Ostatnią czekoladkę dalibyśmy dla dziewczyn, a potem zjęliśmy osiem dla wszystkich.
Albo mamie.
Aha, aha.
Albo Rafałowi.
Jeszcze Karolina?
Ja myślę, żebyśmy przedzielili na dziewięć połówek, wtedy by było sprawiedliwe, każdy by dostał y, po tyle samo, ale maleńko.
Aha, tak? Filip?
My możemy zrobić między grupami taki konkurs i ten, kto mm, najdłużej wytrzyma, ten weźmie ostatnią.
Aha, posłuchajcie, wspomnieliście o tym, że różne, że, że jedne rozwiązania są sprawiedliwe, a inne się wam wydają niesprawiedliwe. I chciałam was zapytać w takim razie, co znaczy sprawiedliwość? Gabriel?
Sprawiedliwość dla mnie znaczy, że, że, żeby, żeby się zawsze dotrzymywało słowa i, i żeby był jeszcze się szczerym.
E, teraz zapraszam was do poczęstunku, tylko że faktycznie zostańcie z nami.
Ej, nie, ty bierzesz jedną.
Aha, no i posłuchajcie.
Każdy bierze jedną.
Masz tak, tak?
A ja Basia.
Dwa.
Jedno dla Asi.
A poczekaj, jak to się stało tutaj?
No weź!
O.
Dwa ma...
Zrobimy, odłóż go tu.
Dobrze, zaraz dam.
Ty też go odłóż.
Tak? Jesteście...
No, żeby dać babci.
O, cukierko.
Babcią trzeba. Babcią damy dwie czekoladki.
Proszę pani, Mateusz.
Taką sytuację, jaka się powtórzyła w historii, tak?
Nie. Pani i pan
No i pytanie, co, co z tą sytuacją zrobicie?
No.
Nic. Niech, niech pani Ula weźmie. Albo Mateusz.
Proszę pani, zdecydowaliśmy się. Pani, yy, pani Ula weźmie.
Tak? Właśnie, jak podjęliście decyzję?
Ale nie pani Ania weźmie. No i dlatego